Witam Państwa. Zaczynamy nowy cykl programu Izabela Kisio Show i to będzie w ramach programu Izabela Kisio TV Star. Będziemy zapraszać, tak sobie wymyśliłam, że będziemy zapraszać na razie takie może nie upadłe, ale już takie zapomniane gwiazdy, które zasługują na to, żeby być gwiazdami i które powstają jak feniks z popiołów. Pierwszym moim gościem będzie Patryk Texas i jest wspaniałym showmanem, uczy się śpiewu, śpiewa w Los Angeles, śpiewa w Polsce, wykonuje różne zawody, chłopak wszechstronny, utalentowany.
No witam moją piękność, witam moją świętobliwość.
O, witam Cię, Patryku!
Patryk Texas wita cudowną królową polskiej show biznesowej, estradowej twórczości.
Witam Cię, Patryku! Czekam na Ciebie.
Witam cię, witam cię, kochanie.
Czekam na Ciebie niecierpliwie.
O mój Boże, ja też na ciebie czekam.
Nawet sobie, wiesz, umilam czas.
I się cieszę, że się dzisiaj możemy zobaczyć. Pięknie wyglądasz, buciki przepiękne, uroda przepiękna, włoski jak z Hollywood od Madonny, no coś pięknego, o mój Boże.
Dziękuję bardzo. No, buty mam piękne. Tak, bo tak jest. Ja jestem druga Madonna i w tym samym wieku.
Wiesz, Iza, że twoje miejsce jest w Hollywood, a nie w Polsce, prawda? I będziemy o to walczyć, prawda?
Tak, tak i zupełnie możliwe, że tak.
Ja tak myślę.
No.
O, ja strasznie się cieszę, że cię widzę.
Patryk, ja chciałam przywitać Cię tutaj u nas, w Poznaniu, <coughs> przepraszam, w moim nowym programie Iza Kisio TV Star. To jest pewna nowość.
Wow, I can only say wow. Iza Kisio TV star, I can only say wow. Patrick Texas, Hollywood celebrity.
Jest, of course, Iza Kisio TV Star, Patrick Texas przyjechał do nas ze Stanów Zjednoczonych.
Ze słonecznej Kalifornii, kochani, zapraszam Was do Los Angeles, Kalifornia.
Tak,
Przepiękne klimaty, piękne kobiety, przepiękni mężczyźni, mnóstwo dobra, mnóstwo ciepła i przede wszystkim życie na luzie, bez żadnego stresu, który jest w Polsce. Zapraszam Was serdecznie do Kalifornii.
tak, to jest prawda, bo mamy w tej chwili stresową sytuację w ogóle w Polsce ze względu na sytuację i trochę obawiamy się tego, co się tutaj dzieje i jak to dalej będzie i na co to się przełoży, bo moje pokolenie pracowało bardzo ciężko na to, żeby Polskę postawić na nogi i żeby była na światowym poziomie Przede wszystkim na światowym,
Naprawdę jest to raj na ziemi. No tak. Polska się zmieniła, Iza, prawda? Bardzo się zmieniła, wyładniała.
<coughs> na poziomie europejskim.
Tak.
Polska jest w ogóle przepięknym krajem, bo
Tak. Amerykanie są zachwyceni Polską.
ja pracowałam przecież Kraków, no właśnie mówię, Kraków, 28 miasto w rankingu miast na świecie UNICEF-u.
Krakowem, Gdańskiem, Warszawą. Tak, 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 tak. Kraków rządzi. I najbardziej, najliczniej, najchętniej odwiedzane przez turystów ze wszystkich polskich miast. Ani moja Warszawa, ani Gdańsk nie może się równać z Krakowem.
Nasza Warszawa, ani nasz Gdańsk, ani nasz Gdańsk.
Tak, tak. Nasza Warszawa, nasz Gdańsk, ani nasz Sopot, ani Poznań nie mogą się równać.
Poznań to jest miasto typowo biznesowe i tutaj odbywają się targowe, tutaj odbywają się głównie targi, to jest miasto biznesu.
Tak. Biznesowe, tak, tak. Targowe, biznesowe, tak, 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 tak.
Typowo Warszawa jest miastem właśnie medialnym, bardziej medialny show biznes.
No też politycznym, biznesowym, tak, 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 show biznes, tak, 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 tak.
Kraków, no to turystyka absolutnie.
No turystyka rządzi, absolutnie mordercza turystyka, to jest obłęd, no.
Tak, i Gdańsk również, tam jest i biznes, i turystyka.
Turystyka, tak, tak.
Znaczy Gdynia, Sopot. Postanowiłam zrobić taki program. Na razie chcę...
Rozumiem, że jestem gościem, pierwszym gościem w pierwszym odcinku tego programu.
Jesteś pierwszym gościem w pierwszym odcinku tego programu o upadłych gwiazdach.
O, to jest mi bardzo miło, jestem zaszczycony, dziękuję Ci bardzo. O, no oczywiście, nie ma problemu, będę mógł na ten temat wiele, wiele powiedzieć, oczywiście.
Przepraszam, że się tak nazwę, ale każdy z nas w jakiś sposób jest upadłym aniołem, który powstaje z popiołów.
Tak, tak. Z popiołu. Tak,
Tak, jak Feniks powstaje z popiołów.
tak,
I tak sobie wymyśliłam, że zaproszę osoby, które są tego warte, bo są utalentowane w różnych kierunkach, ale gdzieś tam odpłynęły ze względów jakichś tam nie wiadomo jakich, dlatego że inne osoby po prostu nie mogły znieść ich
tak, tak,
amplua, ich aury, zawiść, zazdrość i po prostu, żeby było im gorzej, żeby nie mieli pieniędzy i żeby było im gorzej.
tak. Zawiść, zazdrość, tak, tak. To jest w Polsce charakterystyczne, tak, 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 tak.
Bo czasami właśnie preferuje się i wybija osoby, które są kompletnie nieutalentowane i w ogóle nie powinny, bez talencia kompletne, a te prawdziwe talenty, które są wszechstronnie uzdolnione i artyści, i różni inni, i są po prostu,
Bez talencia, tak, tak. Mi pani Ela Zapendowska, która mnie uczyła śpiewu tyle lat, powiedziała, że dzisiaj się liczy piękna pupcia, piękna dziewczyna, która niekoniecznie ma głos, niekoniecznie ma talent aktorski, ale dobrze, że wygląda i tak to się kręci.
no i coś tam śpiewa, no jak Ania Jurksztowicz tu przed chwilą, ledwie co żeśmy ją słyszeli, a jak śpiewała z kolei kolendy czy jakieś inne pieśni świąteczne, to ja wyłączałam telewizor, bo nie mogę na nią, nie, znaczy tak, patrzeć jeszcze na nią mogę, bo wygląda całkiem nieźle, ale śpiewa, krzeczy, krzeczy, ja się nie popłakałam i na pewno już nie widzę go z Jurksztowicz, no niech to będzie każda inna, ale nie ta.
I to jest bardzo przykre, dokładnie, tak, tak. Ale ta piosenka z piaskiem mi się podobała i się popłakałem, powiem Ci szczerze.
No nie, nie, jej wyszedł tylko ten diamentowy kolczyk moim zdaniem i to jej wyszło całkiem nieźle, ale ta reszta piosenek, no to jest normalnie
Chcesz powiedzieć totalne dno?
Kacze skrzecze. Nie, może nie totalne dno, bo one mają jakiś tam tekst, jakąś formę, jakiś wyraz, ale w wykonaniu każdego kogo innego byłyby zupełnie inne.
Lepsze, tak?
Tak, tak, tak. Ona skrzeczy, ona ma taki...
Ale chcesz powiedzieć, że nie sądzisz, że Ania Jurksztowicz ma talent wokalny? Raczej nie ma głosu, tak myślisz?
To znaczy ja nie mówię, że ona nie ma talentu, jakiś tam talent ma, bo zabłysnęła diamentowym kolczykiem.
Bo ja lubię jej głos, kurczę, no. No tak. Tak. Ale co, chcesz powiedzieć, że jest artystką jednego przeboju?
No dla mnie tak, a te, które śpiewa, te inne, to po prostu przynajmniej na teraz, bo przedtem ja nigdy w życiu nie słuchałam ani Jurksztowicz, ani jej płyt, ani w ogóle.
Tak jak Ala Janosz? Ja lubię jej muzykę, no.
Nigdy w życiu nie słuchałam i nawet nie byłam na jej koncercie i w ogóle
Lubię też jej męża, Krzesimira Dębskiego i syna.
nigdy się nie interesowałam, ale no to chyba dlatego, że ma Krzesimira Dębskiego, to jest piosenkarką jakąś tam, ale jak
No chyba tak, tak, tak. No na pewno jej pomógł w karierze, na pewno, na pewno.
zaśpiewała te pieśni świąteczne i jakieś noworoczne, no to naprawdę to było poniżej czegokolwiek. Ja natychmiast wyłączałam telefon.
A powiedz mi, Izunia, kto według ciebie jest takim wzorem globalnej klasy talentu wokalnego, który by można w Stanach wykorzystać, gdyby nie miała polskiego kiepskiego nazwiska? Kto jest kimś takim w Polsce, kto mógłby zrobić światową karierę?
Edyta Górniak ma największy...
Ja też tak myślę. I to pomijam to, że ją z nami się przyjaźni od lat, ale myślę, że ma naprawdę genialny głos.
Ona ma
I myślę, że Małgorzata Ostrowska również dałaby radę. Ale musiałaby mieć inne nazwisko.
wyjątkowy głos ma Edyta Górniak, a to jest gwiazda na miarę Whitney Houston.
Unikatowy, naprawdę. Tak. Tak, tak, ja się zgadzam.
Jest, nie dość, że jest piękna i zgrabna i utalentowana, to jeszcze ma głos jak słowik, naprawdę.
Tak.
To jest dziewczyna.
A co myślisz o naszej drugiej przyjaciółce Dodzie, Dorotce Rabczewskiej, Stępień?
Lubię, bardzo lubię.
Też ma fajny głos. Też jest przebojowa, Madonna, jej koncerty to są show.
Tak, ona ma taka przebojowa rock.
To jest taka polska Madonna.
Nie, no dziej do Madonny, bez przesady, to o czym ty mówisz?
Nie? Koncerty Dody to jest show, nie?
Madonna to jest Madonna. Nie, no lubię Dodę, ona jest przebojowa.
Ale w Polsce nie ma żadnej piosenkarki, która by mogła się równać z Madonną, masz rację, no.
Nie.
Tak.
Madonna i Michael Jackson to są w ogóle ikony, to są showmeni, to jest coś, co się nie powtórzy już nigdy.
Nie, to są ikony, to są geniusze, to są mistrzowie. Tak, tak. To są mega gwiazdy na całą epokę i to jest już nie do podrobienia kogoś takiego, nie będzie już nigdy.
Aha. No trochę zmęczyłam się i trochę jesteśmy zmęczeni, ale chciałam Was zaprosić na program z cyklu Izabela Kisio Show, na program Wyrocznia Izabeli. Będzie to niespodzianka, zobaczycie zaraz, a teraz oglądamy.
Tak, to jest to. Blue, I Can. Właśnie to jest to, czego szukałam. Piękny, jeden z nowszych ich utworów. Eurovision TV w United Kingdom. No to musiało być parę lat temu. Proszę. Cudowne chłopaki, przystojne, jeden w jeden posągi, z takimi głosami, zawsze eleganccy. Brali udział w pokazie Dolce & Gabbana ze najlepszymi modelkami światowymi. Właśnie oni. Nie tylko właśnie oni. Oni zaśpiewali z Eltonem Johnem i wszystkie gwiazdy, witała ich też i królowa i w ogóle, no to są ludzie, którzy są reprezentantami. Ja nie wiem, to są chyba Amerykanie, ale no nie mogę. Jakie oni tworzą chórki, to jest kwartet, ale nie ma takiego drugiego. No i ze słowiczym głosem Lee Ryan. Lubię czy nie lubię?
No ja znam tą panią osobiście, ale nic nie mogę mówić. No dobra.
Już mogę otworzyć? O matko boska! Piosenkarka od siedmiu boleści. Nie lubię jej, bo skrzeczy. Przecież ona skrzeczy jak żaba. No tutaj też śpiewa jakimś przynajmniej takim cichym głosem. Ale jak ona po prostu zawyje tym swoim skrzeczącym głosem, to ja dostaję dosłownie histerii. Natychmiast wyłączam. Jedyne, co jej wyszło, to diamentowy kolczyk. To ten jedyny kolczyk jej tam wyszedł jeszcze jak była piękna i młoda. Teraz nie jest taka brzydka, ale tak jak ona śpiewa, jak ona wyśpiewała na koncertach teraz tych świątecznych, to ja po prostu zamykałam te koncerty i wychodziłam. Absolutnie nie chcę jej nawet słychać. Może i trochę wygląda, ale śpiewa do baletu.
Sexy, sexy.
Patryk, wiele lat temu wystąpiłeś w programie Mam Talent.
Tak. Powiedz mi, ile lat my się znamy? Iza kiedy my się poznaliśmy?
Dzisiaj
Z 10.
wiele lat się znamy, tak, tak.
Tak, co najmniej.
Ale ja dzisiaj dopiero słyszałam twój występ w Mam Talent.
W TVN. To był pierwszy nieopierzony mój występ.
Dzisiaj,
Jeszcze zanim zacząłem uczyć się śpiewu u Seta Riggsa w Los Angeles, u Eli Zapendowskiej, u Mariory Napieralskiej, u Józefowicza w Studiu Bufo, to były moje pierwsze szlify i od tego się zaczęło.
no i
Potem było 40 innych produkcji.
trochę to jest przerysowane, tam nie zabłysłeś specjalnie, jedynie oczywiście, bo przystojny jesteś.
Tak, tak. Tak, tak. Ale Agnieszka Chylińska powiedziała, że mam fajną barwę głosu, byłby ze mnie materiał na dobrego wokalistę, ale Kubę Wojewódzkiego nie przekonałem. Też moim problemem tam w tym programie była moja twarz.
Tylko żeby...
Ja miałem później operacje plastyczne, miałem wadę genetyczną szczęki, żuchwy, więc w Los Angeles u chirurgów plastycznych doktora Stevena Hoefflina, który operował Michaela Jacksona, miałem, wiesz, garbaty nos, zostające uszy, wadę szczęki, skracaną bródkę, tutaj żuchwę, tu kości policzkowe i tak dalej. I to też mi pomogło, bo lepsza dykcja, lepszy zgryz, wymowa, tu pełniejsza buzia i wiesz, i od tamtego czasu zaczęło się mi tam no, bardzo, bardzo powodzić, bo i 5 lat na cruiserach i do tego jeszcze udział w America Got Talent, American Idol, The Voice of America i jeszcze w Hard Rock Cafe na Hollywood Boulevard pół roku i cały świat, 105 krajów poprzez pracę na cruiserach, także powiem Ci, że w Ameryce mi się bardzo ułożyło i naprawdę życzę każdemu, kto ma marzenia, aby mógł to osiągnąć, co osiągnąłem w Stanach, bo żaden Polak tego nie osiągnął. Nawet Edytka Górniak nigdy nie wystąpiła na żadnym koncercie w Stanach, a ja śpiewałem pół roku w Hard Rock Cafe na Hollywood Boulevard covery Stinga, Joe Cockera, Mary J. Blige, Michaela Jacksona, Whitney Houston, Tina Turner i 5 lat z 8 lat, jakie żyję w Stanach, no to właśnie to był ten taki rajski czas dla mnie. No i teraz cały czas nie stoję, nie spoczywam na laurach. Nagrałem płytę w Universal Music Polska w mojej urodziny 28 na 29 września w Warszawie w Izabelin Studio. Teraz 1 stycznia też nagrałem nowe piosenki. No i śpiewam, wiesz, te covery, nie? Chciałbym śpiewać coś swojego. Prosiłem Krzesimira Dębskiego i Jacka Cygana i oni pracują nad tym, ale wiesz, że nie mam talentu do komponowania swoich własnych przebojów.
No właśnie, bo tam widziałam tylko
Na pewno by mi się przydało coś takiego. Jestem teraz w stałym kontakcie z Arkiem Wiśniewskim z zespołu Czerwone Gitary i on chce mi stworzyć mój autorski przebój, który ja wymyśliłem, Wizja Życia. To ma być piosenka, która ma inspirować młodych ludzi do walki o marzenia, do niepoddawania się, do realizowania swoich planów i marzeń, bo życie jest tylko jedno i my jesteśmy na świecie tylko raz i ludzie nie mają pojęcia, że każdy z nas kiedyś umrze. Więc jeżeli będziemy całe życie siedzieć w jednym miejscu, ludzie niektórzy utalentowani siedzą w Poznaniu, w którym nie ma żadnych możliwości, aby się zrealizowali i na to dowodem jestem nie tylko ja, który się urodził w Poznaniu i który by tu siedział w Poznaniu, to by żył całe życie w wielkiej nędzy i w ubóstwie i nigdy by nie zwiedził ani Stanów, nie poznałby wielkich gwiazd, które poznałem, bo poznałem ogromne gwiazdy.
i robiłby to, co do niego nie należy.
Dokładnie by, nie wiem, korzystał z opieki społecznej i chodził po zasiłki 200 zł na jedzenie, tak?
No bez przesady.
Także mi po prostu Poznań w życiu w niczym nie pomógł i dlatego wyjechałem do Warszawy, z Warszawy po tej emigracji do Stanów, no i tak sobie tam właśnie siedzę. I powiem Ci, że ja każdemu człowiekowi życzę, mam nazwisko Texas, amerykańskie, przez X pisane dokładnie Patrick Texas, tak, i to mi bardzo pomaga, nie ukrywam, że nazwisko jest bardzo ważne, nie?
I nazwisko masz Texas, amerykańskie.
Bo właśnie polscy artyści Mają, ty masz też zajebiste nazwisko, Iza Kisio, każdy wymówi w Stanach Izabela Kisio, Iza Kisio, Iza Kisio, każdy powie Skorupa, Iza Skorupa, każdy powie, a nikt nie powie Kowalska, Górniak, Rabczewska, wiesz, to jest trudne i ty masz właśnie ten fajny plus, tak jak i ja, że ludzie, którzy mają krótkie, konkretne, fajne nazwiska, dobrze brzmiące, mają łatwiej w życiu.
Tak.
Jackson, Van Damme, Lopez, Martin, Iglesias, to są marki, to są ikony, Armani, Gucci, Versace i wiesz, i to jest właśnie ważne. W show biznesie, żeby zrobić karierę, musisz mieć choćby 10% talentu, być gotowa na 90% ciężkiej pracy, ale musisz mieć nazwisko. Osoba, która nie ma nazwiska, choć będzie piękna, będzie miała talent, no nie zrobi kariery. No po prostu nie zrobi i to wiem od wielkich ludzi, których poznałem, i od Van Damme, i od Tiny Turner, od Wolfganga Pucka, dla którego działam od lat, i od Setha Riggsa, który mnie uczył śpiewał, uczył Michaela Jacksona, i od pani Eli Zapendowskiej, z którą od lat, przecież tyle lat działamy.
Aha, nie wypłynie.
I powiem Ci, że naprawdę nazwisko to jest podstawa i ludzie, którzy mają talent, ale mają kiepskie nazwisko, nigdy w życiu nie zrobią kariery i to jest bardzo przykre. I też uroda się bardzo liczy, nie?
Tak.
Niektórzy są skazani na operacje plastyczne, no bo niestety bez nich, no nie dadzą im szansy, nie? No. A ty jesteś piękna.
Czyli świat lubi pięknych ludzi.
Świat lubi pięknych ludzi, tak, oczywiście. Ameryka ich uwielbia. Kalifornia to jest kraina pięknych ludzi. I jeżeli ktoś w Kalifornii ma urodę, ma krztę talentu i jest gotów na ciężką pracę, na pewno zrobi karierę. I ja cię widzę, Iza, w Hollywood, na planie seriali, na planie filmów, na planie reklam, bo naprawdę jesteś
No reklam to na pewno, nie wiem czy seriali.
osobowością, masz urodę, masz grację, masz klasę, jesteś wspaniałym człowiekiem z wielkim sercem i ja myślę, że w Stanach twoje 5 minut jeszcze czeka na ciebie i wcale nie musisz się martwić, że jest za późno, wręcz przeciwnie, właśnie w twoim wieku to jest najlepszy czas i myślę, że już w przyszłym roku świat się zdziwi, Polska się zdziwi, co Izabela Kisio dzięki Patrykowi Teksasowi, który może ją wkręcić i dać jej kilka zajebistych kontaktów i szans, co będziesz mogła zdziałać tam, bo będziesz mogła zdziałać tam bardzo wiele i naprawdę tego Ci życzę.
Jak pojadę. No to nic, to w takim razie wstajemy jak feniksy. Ale ja bym chciała się dowiedzieć, jakie masz plany w tej chwili, co robisz, czym się zajmujesz, jakie masz plany na przyszłość, na następny czas.
No, jak wiesz, obecnie nadal nieustannie rozwijam się wokalnie u pani Eli Zapendowskiej, tam w Los Angeles Setha Riggsa, no i pracuję teraz nad stworzeniem własnej płyty z Arkiem Wiśniewskim zespołu Czerwone Gitary. To będzie moja pierwsza w życiu płyta taka solowa z przebojem Wizja Życia, to będzie przebój radiowy dla Radia Z, dla Radia RMF FM. No i z Areczkiem Wiśniewskim właśnie w Warszawie jutro będę, jutro nie, we wtorek będę w tej sprawie rozmawiał. Arek Wiśniewski to jest wokalista zespołu Czerwone Gitary, no i on chce mi pomóc skomponować muzykę i tekst do tego przeboju. Tytuł ja sam wymyśliłem, chciałbym, aby to była piosenka i cała płyta, aby odnosiła się Do inspiracji dla młodych ludzi, którzy mają marzenia, a no nie wiem, podcina się im skrzydła w Polsce, bo w Polsce jest ciężko osiągnąć sukces i karierę w showbiznesie, bo my Polacy, no niestety mamy taką naturę, że jesteśmy ludźmi zawistnymi, zazdrosnymi.
Jeden drugiego zwalcza.
Jeden drugiego z zawiści i zazdrości by zabił. Jak ja wyjechałem z Poznania, straciłem wszystkich znajomych i ze studium piosenkarskiego, i z liceum, i ze szkoły podstawowej. Jak się dowiedzieli się przyjaźnię z Zetą Górniak, z Dodą, że śpiewam w programach telewizyjnych dla TVN-u, dla Polsatu, dla MTV, dla For Fun TV, że gram w reklamach, w serialach, to od razu mnie znienawidzili. Jak dowiedzieli się, że wyjechałem do Stanów, zacząłem pracować na cruiserach i śpiewać w klubach muzycznych na Hollywood Boulevard, w Hard Rock Cafe, w Viper Roomie u Johnny'ego Deppa, covery co prawda, ale jednak to są prestiżowe miejsca. To po prostu by mnie zabili z zawiści, wiesz? I dlatego wyemigrowałem do Stanów i nie zamierzam wracać do Polski, bo żyje mi się fajnie w Los Angeles. Przyjeżdżam do Polski na kilka miesięcy, bo no, tutaj mam rodzinę, tutaj mam mamę, tutaj mam ciotki, wujków, kuzynki, też wykonuję pracę, też tu sobie śpiewam, też się uczę, szkole, nie?
I też wykonujesz jakąś pracę i uczysz się.
Ale żyć w Polsce raczej bym nie chciał, ponieważ no, wydaje mi się, że tutaj dla mnie nie ma miejsca i z moim nazwiskiem tu bym po prostu nie mógł osiągnąć tego, co osiągnąłem w Stanach i tego, co tam mnie czeka, nie? Dlatego powiem Ci szczerze, moje plany no takie, żeby właśnie dokończyć tutaj tą opcję wydania tego singla i tej płytki. No i wracam wtedy do Los Angeles, dalej tam działam sobie w tych klubach muzycznych i na cruiserach i tam śpiewać będę też w kolejnej edycji America Got Talent, chcę jeszcze raz się tam pojawić i w The Voice of America jeszcze raz. No i potem zobaczymy, może w przyszłości jakaś kariera filmowa dzięki szkoleniom w Lee Strasberg Actors Studio.
Tak? Lee Strasberga.
Tak.
Olka chciała do szkoły Lee Strasberga pójść.
Tak.
Ja mówię, to ja nie wiem kto za...
To jest super szkoła. Ja tam chodziłem 3 miesiące na kursy aktorskie.
To jeszcze za co mam ci zapłacić? Za szkołę Lee Strasberga jeszcze?
John Strasberg jest genialny.
Bo to mało, że gdzieś jeździła na jakieś konie, jachty, statki.
On mnie bardzo rozwinął, jest świetny. Tam chodziła Marilyn Monroe do tej szkoły. Lee Strasberg Actors Studio to jest prestiżowa szkoła.
Tak.
Byłem jednym z niewielu Polaków obok Izy Miko, Alicji Bachledy-Curuś i Weroniki Rosati, która miała zaszczyt tam też się szkolić.
Tak.
I powiem Ci, że naprawdę szkoła aktorska Lee Strasberg, 3 miesiące, tak, 3 miesiące u Lee Strasberga, u Johna Strasberga, bo Lee Strasberg to jest, no ja płaciłem za to z pieniędzy, które zarobiłem w Stanach, ja musiałem za to płacić, to były duże pieniądze, to były duże pieniądze, no też, wiesz, dużo kasy zainwestowałem w moją urodę, w operacje plastyczne, garbaty nos w Los Angeles u Stevena Hoefflina, lekarza Michaela Jacksona, odstające uszy, broda, prawda, szczęka, żuchwa.
Ty się tam szkoliłeś? No i kto ci zapłacił za tą szkołę? Aha.
Teraz jeszcze mnie czeka jedna bardzo duża operacja u doktora Paula Nasifa i doktora Stevena Hoefflina w Beverly Hills. Będę chciał wykonać operację całej twarzy i kompletnie mnie nie poznasz. To będzie pierwsza na świecie operacja 22-godzinna, dwuszczękowa, operacja wrodzonej genetycznej wady układu szczękowo-zgryzowo-twarzowego progenia Mordex apertus, którą zdiagnozował profesor Federico Alfaro w Barcelonie, u którego byłem miesiąc temu w grudniu. Chyba Ci nawet wysłałem pocztówkę z Barcelony, prawda?
Tak, tak dostałam.
Tak. Profesor Federico Alfaro twierdzi, że na świecie jest jedyny lekarz, który jest gotów zmienić mnie absolutnie w nie do poznania. Słuchaj, i widziałem symulację komputerową na programie Dolphin. To jest taki program używany przez najlepszych chirurgów plastycznych i szczękowo-twarzowych na świecie. W Polsce żaden lekarz nie ma tego planu, ani mój przyjaciel Marek Szczyt, ani Sankowski, nikt.
To jest program, który umożliwia komputerową symulację wobec możliwości dzisiejszej chirurgii szczękowej i ortognatyki, jak możesz wyglądać po operacji. Wyobraź sobie, oni mogą mi zmienić całkowicie układ szczęki, ponieważ ja mam asymetryczną buzię. Tutaj dolna część twarzy, żuchwa jest przerośnięta, zaś szczęka jest niedorozwinięta. Ja się taki urodziłem i można to skorygować bardzo dużą 22-godzinną operacją dwuszczękową, wszczepiając implanty w kości policzkowe, ale efekt jest oszałamiający.
O matko.
I powiem Ci szczerze, że naprawdę na zdjęciu wyglądam bardzo podobnie do Rickiego Martina, który był młodym Rickym Martinem, bo obecnie Ricky już wygląda dosyć nieciekawie, ale naprawdę nie poznałabyś mnie. I jeżeli ta operacja dojdzie do skutku, ona kosztuje 50 tysięcy dolarów, tam już jest wszystko od tej strony załatwione, natomiast ja się potwornie tego boję, ale powiem Ci, że po tej operacji, ja rozmawiałem jeszcze przed tą konsultacją doktora Alfaro z Johnem Strasbergiem i z panią Ewą Zapnowską i oni twierdzą, że po tej operacji, bo oni widzieli to zdjęcie, miałbym jeszcze większe szanse na to, żeby naprawdę zrobić dużą, dużą karierę. Karierę głównie filmową i show biznesową. Chciałem prowadzić swój autorski program w telewizji, bo wiesz, że mam fajny głos, nie? Ludzie mówią, że mam fajną barwę głosu, Agnieszka Chylińska mi tak powiedziała, ale no nie mam jakiegoś unikatowego głosu, a żeby podpisać kontrakt płytowy dla wielkiej wytwórni Capitol Records, no tam kawałeczek zaśpiewam, to trzeba mieć wielki talent, nie?
A zaśpiewasz nam Presleya?
Ja mam talent do, wiesz, do bycia showmanem, prezenterem telewizyjnym, aktorem, a mogę sobie dodatkowo śpiewać, nie?
Tak. Tak jest. Ty jesteś doskonałym showmanem.
Na cruiserach, w klubach, w kasynach, gdzieś tam w programach telewizyjnych, ale wszędzie mnie pełno, no, ale wiesz, myślę, że trzeba trzymać się tego, w czymś jest najlepszym.
Wszędzie cię pełno.
I ja tak chciałem kiedyś właśnie poprowadzić, może jak kiedyś na stare lata wrócę do Polski, własny program, na przykład Texas Tonight, wieczór z Teksasem. Witam Państwa, tutaj Patrick Texas. Zapraszam na pierwszy odcinek mojego autorskiego talk show Wieczór z Teksasem. Dziś moim gościem jest wspaniała polska celebrytka, kobieta sukcesu i biznesu, Izabela Skorupa-Kisio. Zapraszam serdecznie.
O, ale mi miło.
A już za tydzień wielka gwiazda, zaprzyjaźniony ze mną, Channing Tatum, prosto z Beverly Hills, California. Do zobaczenia. Patrick Texas. No, także to jest mój cel i takie mam plany.
No. Fajnie.
No, to tyle chciałem powiedzieć.
Fajnie. No i zaśpiewaj nam Presleya z tego, co ostatnio mi śpiewałeś.
No dobrze, to kawałeczek. A ja tak uwielbiam to twoje futerko.
Najbardziej mi się podobał. Najbardziej.
Love me tender, love me sweet, never let me go. Love me tender, love me true, because I always back to you. You are great, you are lovely, I will always love you, Iza.
<laughs> Dziękuję. No właśnie najbardziej podobał mi się w wykonaniu Presleya, Patryku.
Ja też dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci. Jesteś cudowna.
Jesteś cudowny również i powstajemy jak Feniks z popiołów.
Dziękuję. Tak, nie poddajemy się. Pamiętajcie, kochani, życie jest tylko jedno. Warto walczyć o marzenia i nie słuchajcie tego, co inni o was myślą.
Tak jest. Bo oni są cieńcy przy nas.
Dokładnie.
Dziękuję. I dziękuję za miłe spotkanie.
Dziękuję Ci, kochani. Ja też dziękuję. I jeszcze raz całuję rączkę. God bless you. See you, California, Hollywood.
See you.